Poznałyśmy się w hotelu Blow Up Hall. Najpierw przez 3 miesiące
Zaraz, no przecież tak nie można ludziom opowiadać, bo myślą, że myśmy w tym hotelu były, prawda? Marta była dyrektorem tego hotelu, a ja byłam gościem. I polubiłyśmy się od pierwszego wejrzenia. To jak miłość. No, tak się zdarza.
tak naprawdę uratowałam Dorocie nóżkę.
Bo byłabym bez nóżki. Kuter nóżka, Wellman. Coś mnie upieprzyło po prostu w czasie zdjęć tak, że dostałam <laughs> sepsy prawie. Więc Marta jako dyrektor odpowiedzialny uratowała swojego klienta.
Wręczałyśmy sobie przez kilka miesięcy kwiaty. Dorota dostawała kwiaty, jak przyjeżdżała do pokoju, a ja dostawałam, jak Dorota wyjeżdżała.
Gra wstępna to się nazywa.
A kwiaty zawsze łagodzą obyczaje, kwiaty obie kochamy, więc tak to poszło.
I tak to się zaczęło. Czyli oświadczyny były na początku.